Hej, cześć, w odcinku Mój Planet. Tak, ja mam głupi problem. Była tam coś słychać. Okej, um, no więc tak, um, okej, pozdrawiam Miss przez cztery S Klaudia. Ja to nauczyłam się już na pamięć. E, ona jest moją fanką, od razu mówię. Tak, pisała mi pod jednym filmiem, chyba było pod częścią ósmą. Nie pamiętam tak dokładnie, ale chyba tak. No i powiedziała, że ją zaprosiłam, to ją zaprosiłam. Tak. E, tak, znalazłam błąd. O to ją, co to w ogóle jest? Jakiś kwiatek chyba. Ja nie mam pojęcia, ale to ohydnie wygląda. Mm, tak, lista się zapełniła. Od nowa. No nie, to raczej żadnych innych rzeczy nie ma. Tak, to jest moja koleżanka z Realu, ze mną w Realu. No i była, była winna dziesięć prezentów, a dziesięć prezentów była cała moja lista życzeń. Tak. Więc raczej miałam szczęście. Tak. Jest to jak skończyło. Obwiń mnie w papierek. Ba owiń mnie, a nie obwiń mnie w papierek. Ale no, nieźle brzmi, ale nieważne. Tak, no to po... To, to po... po Może nie mogę się słowić. Pozdrawiam. Mm. Miss Klaudia. Tak, tak się czyta. Nie, o kurde, włączam to, ale i tak miałam tu wejść. No.
Gdy bierzesz kredyt gotówkowy i kupujesz prezenty, to co?
Tak.
Sprawdzasz jakość?
Znaczy ja już to pis...
A jak kupujesz telewizor, to co?
Ja już to czytałam.
Jasne, sprawdzasz, ile ma cali i cenę.
Tak.
Więc jak bierzesz kredyt gotówkowy na
No to tu miałam coś w tych zdjęciach zobaczyć.
sprawdzasz Eurobank i cenę.
Tak, ja mam takie dwa gówniane zdjęcia. Oczywiście moja siostra...
dziewięćdziesiąt procent.
No ja też się boję, spokojnie.
Badania pokazują,
Jak się boję, to nie gram. Ja oglądałam ten filmik. To jest moja simka. Ale ładna.
Dziewięcioletni Tomek pilnie się uczy i potrzebuje
Ale ładna simka, taka różowa. Bardzo mi się podoba. Może sobie kiedyś taką... Tak, dwa gówniane zdjęcia.
Wypróbuj również nowość. Vivovit dla odporności i mocnych kości.
Mi...
Vivovit. Jedyne takie witaminy.
No zapisz, zapisz. Tak, to też dzięki mojej siostrze to w ogóle jest.
Tak, bo inaczej to tylko ty nie było, ale proszę moja siostra tak mi... Tak, i ja lubię My Little Pony, mam pięć lat. Ja tak naprawdę nie mam pięciu lat. Tak jak miałam pięć lat, to bym nawet nie umiałam komputerem obsługiwać. Na to by wyglądało mniej więcej. Tak, mamy jeszcze osiem, osiem minut. Znaczy pół siedem, co ja gadam. Hmm. Tak patrzę, tu wchodzę. Nikt nie wie. Ym, tak dużo mi pomogliście ostatnio. Nie wiem, chyba w jakimś miesiącu, około miesiącu właśnie zbierałam. Dalej. W jakimś miesiącu uzbierałam. Miałam tutaj. Ja są tutaj. No to się no w miarę postaraliście. Ja, by, ja tak bardzo chcę mieć czternasty level. To jest moje M S P-owe marzenie. Tak. A niedługo mi się przyjaciele skończą, będę mogła już przyjmować. Właśnie i test też. Może jak ja gadam. Też słyszałam plotki, że są nowe rzeczy do wybierania w levelu. No i tak, to jest prawda, ponieważ na moim koncie takim dodatkowym specjalnie zrobiłam, żeby to sprawdzić, naprawdę są nowe rzeczy. I zaraz wam pokażę, co ja z właśnie z tych nowych rzeczy mam. Tak, mam tylko jedną osobę w naj, ponieważ no nie staram się, żeby to wypełnić. Jakoś nie, nie zależy mi na tym w ogóle. No ładuj mi się. Tak, i mogę się wymienić za te włosy, bo one mi jak na razie do niczego nie pasują. Więc jeśli ktoś chce mi zrobić looka, to niech mi zrobi takimi włosami, to może się w to przebiorę. Naprawdę chcę takie nosić, ale do niczego one mi nie pasują. Eee, a, nie, to jest dodatek. Właśnie ta rzecz jest z levela. Taka urodzinowa czapeczka. No, no więc nawet są ok rzeczy. Mogę brać albo tą czapeczkę, albo takiego chodzącego lwa. Ale nie pamiętam właśnie, co było trzecie, ale nie wiem, no nieważne, tam nie patrzyłam zbytnio. No więc tak, i ja znowu jestem zła i sobie stworzę konto. No. Co, co, no nie, przed chwilą wchodzi. Co to? Anime! Nie, myślę, że anime jest głupie, ale no lubię niektóre odcinki. Dodaj film artbooks, anime dodaj jak No, ja uważam, że, że anime to jest bardzo głupie. Tego nie, nie. Dobra, przyznaję, ja anime nie lubię. Ale jedyną osobą, którą lubię z takich chińskich gwiazd, to jest po prostu Hatsune Miku. Ona jest taka boska, ja ją kocham. Jej piosenki.
No Hatsune Miku jest dla mnie najlepszą osobą jak na razie. I anime szczerze nie lubię, oglądałam kilka odcinków, no i nie przypadło mi w ogóle do gustu. No więc raczej nic takiego nie będę właśnie próbować, ale właśnie planowałam sobie nad kupieniem stroju Hatsune Miku, ale jeszcze nie wiem, czy właśnie to będę kontynuowała. Chociaż zobaczę. Tak, ja ją znam w realu, więc, więc ja tam się nie interesuję zdjęciami. Um, no nie wiem, czy ona by się zgodziła, ale ona chyba się nazywa Dominika, jak pamiętam.
Od pierwszego dnia.
Chyba Dominika, bo ja kiedyś nazywałam Dominika, ale właśnie nie wiem. Na pewno. No ja ci kupię, to ona, ona co chwilę sobie kupuje.
Polubiła Max jest mała
Ona, ona ciągle... Wiem, ja napiszę, czy ona mi da pozdro. Bo ona ciąg, ciągle sobie coś kupuje. Tak, jestem chamska. Jestem bardzo chamska. Ale raz dostałam trzy po... Czekaj. Czekajcie, na tym koncie dostałam trzy, trzy, dwa, chyba osiem puzdr. Mało bardzo, ale na tym całym koncie. Chyba osiem, jak pamiętam. Dosta-, bo dostałam trzy za trzy unikaty. Dostałam później jeszcze jedne trzy od mojej koleżanki, co ona mi dawała prezenty. Później dostałam jeden od, od takiego chłopaka. Jeszcze jeden od mojej koleżanki. No, to osiem, dobrze mówię. Nawet ładnie wybrała strój. Te ładne to jest, to chyba sobie kupię. Później zobaczę cenę, bo nie wiem, czy mi w ogóle starczy na jakąś mangę. Właśnie, ja wiem, że te manga to jest słowo z anime, bo coś tam ja słyszałam o tym, ale tam nie wiem zbytnio. Yy, ha, a dobrze napisałam. Ha. Nie wiem, czy dobrze napisałam, ale mam taką nadzieję. Hatsune Mika. No Jezu, zaraz Hamaheli jest chyba w sobie zakochany już naprawdę. No nie, trochę dziwnie wygląda, jak ma coś tutaj, ale nieważne. Tak, mamy jeszcze gdzieś tak minutę, dwie minuty się do końca odcinka, więc ja tylko zobaczę tą cenę i już się z wami raczej pożegnam. A co to ma pięć diamentów? Nie wiem.
Chyba wiem co. Chyba ta bluzka. Nie, ta bluzka nie, bo ja ostatnio tę tę bluzkę widziałam. Ona była za Starcoins. Ostatnio widziałam. A nie, bo wtedy miałam pięć przedtem, no widziałam. Jestem cwaną kobietą. Jezu, jak ja wyglądam, no bez jaj. Pe, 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 pe. Dobra. Usuwam te rzeczy, których nie będę raczej kupować. I w następnym odcinku już ten strój będę miała. Mogę wam to nawet obiecywać, nie wiem, zobaczę. Ale raczej powinnam już ten strój właśnie mieć. No. Co? Jeszcze mam tyle kasy, że... A nie, bo usunęłam buty. Dobra, trzeba dać buty. Ty, ale dużo sobie odebrałam. Nie. Jeszcze to. Ha, będzie trzydzieści. Nie, to mnie nie będzie stać. Czekajcie. Hmm. Dobra, tam zobaczę. Już sześć rzeczy. No dobra, ja się już z wami żegnam. Ale być może to będę miała w następnym odcinku, tam jeszcze zobaczę. No to pa, do następnego odcinka. Pa, pa.